Fireflies, a million little pieces, feeds the dying light and brings me back to life.
Ten AMURTV. Dzisiaj otworzymy paczkę od firmy Harison. Jak ktoś nie wie, firma Harison zajmuje się zanętami, peletami, różnymi y, także zbożami do zanęt, atraktorami, dipami, więc zobaczymy, co to jest w środku. Was jeszcze serdecznie zapraszam do odwiedzenia też y, strony firmy, którą macie poniżej w linku w opisie. Pamiętajcie to jeszcze sobie też łapki w górę oraz jakiegoś komentarza, a my się zajmiemy załatwianiem paczuszki. Wszystko widzicie, co dostaliśmy. Tu jest kilka zanęt, oprócz tego też jest kilka y, dodatków w płynie. Przejdźmy najpierw do zanęt. To jako to są dwie sztuki, mamy dwie identyczne. Mamy pikantną kiełbasę, dwie identyczne sztuki zanęty. Zanęta jest o wadze około kilograma. Jest zanętą dość jasną, jak możecie zaobserwować to. Pod feedera myślę, że się sprawdzi idealnie. Przejdźmy dalej. Następnym produktem jest yy, skisłe masło, kilogram. Tak samo pod feedera jest to dość też jasna mieszanka, jak widzicie. Skisłe masło charakteryzuje się tym, że to jest dość yy, mocny zapach, dość ostry zapach. Więc zobaczymy. Jeszcze w sumie nie testowałem skisłego jako zanętę. Sprawdzimy to, jak to będzie się sprawdzało nad wodą.
Kolejną zanętą jest tutaj na dużego karpia. Yy, o smaku ziemniaka. Co się w sumie z tym jeszcze nie spotkałem z taką zanętą. Może łowiliście już na taką, ja jeszcze z takiej zanęty się nie spotkałem, żeby o smaku ziemniaka. Więc zobacz, myślę, że ją przetestuję nad wodą, sprawdzę, jak ona będzie funkcjonować, czy się spisze, czy może jednak niekoniecznie. A teraz przejdźmy do zale zalew do zanęt. Przechodząc dalej do dodatków, do zanęty mamy najpierw tutaj pikantną kiełbasę. Taką większą butelkę. Przechodząc dalej do dwóch trochę mniejszych. Mamy konopie oraz wanilię. Myślę, że całkiem się spoko prezentować, jeśli chodzi o te zanęty jako dodatki. No i co, myślę, że przetestuję to nad wodą w najbliższym okresie czasu, bo już wolno łowić. Więc co, myślę, że już niedługo zobaczymy się z nad wody, już nie z domu. No i co, na dzisiejsze zapraszam tutaj do odwiedzenia strony filmu, który macie tutaj pod spodem w opisie. A mnie nagrodźcie subskrypcją, jeśli wam się filmik spodobał, łapką w górę oraz komentarzem. I widzimy się w kolejnych unboxingach na kanale. Siema!